Zwycięstwa odniesione przez żołnierzy Unii, przede wszystkim pod Gettysburgiem, zmieniły nastroje. Ale była jeszcze jedna rzecz, która wpłynęła na zmianę nastroju w kierunku oczekiwanym przez prezydenta Lincolna. Oto 18 lipca dwie brygady Unii zaatakowały Fort Wagner, konfederackie umocnienie broniące wejścia do portu w Charlestonie. W ataku wziął udział 54. Pułk Piechoty Massachusetts, a był to pierwszy pokazowy czarny pułk. Czarni żołnierze zdobyli parapet frontu i utrzymali go przez godzinę, zanim zostali zmuszeni do cofnięcia się. W czasie ataku pułk poniósł ciężkie straty, tracąc prawie połowę swojego składu. To wydarzenie, opisywane szeroko przez prasę, bardzo zmieniło stosunek do Afroamerykanów wśród mieszkańców północy. Oto bowiem okazało się, że pogardzani przez wielu z nich Afroamerykanie walczą i giną za nich, że są dzielnymi żołnierzami, że mogą pomóc wygrać tą wojnę. Więc to stosunkowo drobne wydarzenie oraz zwycięstwa odniesione przez Armię Unii spowodowały, że cząstkowe wybory do Kongresu, które odbyły się w roku 1863, nie przyniosły zwycięstwa demokratów, czego obawiał się Lincoln. Wojna. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.